Cześć, z tej strony Gosia z Tuczytam i dzisiaj w końcu opowiem Wam o kronikach portowych Annie Proulx. Z tą książką związana jest dosyć zabawna sytuacja, a raczej seria sytuacji, dlatego że wiele z Was uważało, że ja już tę książkę czytałam i polecałam. Bardzo często zdarzało się, że ktoś oznaczał mnie na Instagramie, mówiąc, że polecam Kroniki portowe. I była to taka lektura, która mocno Wam się ze mną kojarzyła, chociaż ja nigdy o tej książce nie mówiłam. Chyba że w momencie, kiedy ją kupowałam. Nawet Asia ostatnio w naszym wspólnym rozpaczkingu powiedziała, że kupiła tę książkę z mojego polecenia. Choć, tak jak powiedziałam, nigdy nie miałam okazji jej polecić, bo nigdy wcześniej jej nie czytałam. W związku z tym, kiedy po raz kolejny ktoś oznaczył mnie przy okazji tej książki, padła propozycja, żeby zrobić akcję wspólnego czytania i w styczniu wspólnie na Instagramie czytaliśmy Kroniki portowe. W końcu mogę Wam o tej książce opowiedzieć i dowiecie się, czy polecam, czy niekoniecznie. Zacznijmy od krótkiego opisu fabuły. Głównym bohaterem Kronik portowych jest Quoyle, jeżeli dobrze wymawiam to nazwisko, bo ono jest dosyć trudne. Człowiek, który jest właściwie nieudacznikiem. Pracuje dorywczo w gazecie, ale jest często zwalniany i musi się imać różnych innych zajęć, ponieważ nie zawsze jest dla niego miejsce. Ma żonę, która cały czas go zdradza, która nie dba o jego uczucia, mimo tego, że on bardzo ją kocha, opiekuje się nią właściwie tak jak dzieckiem, a równocześnie opiekuje się dwiema małymi córeczkami, co również nie jest dla niego łatwe, zwłaszcza że jego starsza córka Bunny sprawia różnego rodzaju kłopoty. W wyniku pewnej rodzinnej tragedii, o której dosyć wcześnie dowiadujemy się na kartach tej powieści, Quoyle postanawia wrócić do ziemi swoich przodków, czyli na Nową Fundlandię. Robi to za namową ciotki, z którą wcześniej nie miał jakiegoś bliskiego kontaktu, ale ze względu na to, że ona wspiera go właśnie w trudnych chwilach, wpadają na pomysł, że być może takie całkowite odwrócenie całego dotychczasowego życia będzie miało sens, zmiana środowiska, powrót do korzeni. Dla ciotki jest to również powrót po wielu, wielu latach do miejsca, w którym się wychowała. Wyjeżdżają na Nową Fundlandię, do niewielkiego miasteczka, do domu rodzinnego, który stoi w niedostępnym miejscu na skałach, przywiązany stalowymi linami, żeby nie spadł w przepaść, i tam starają się jakoś ułożyć sobie życie na nowo. Quoyle dostaje pracę w niewielkiej lokalnej gazecie, gdzie ma prowadzić tak zwaną kronikę portową, czyli przede wszystkim zapisywać, jakie statki do portu wpływają, jakie wypływają, a oprócz tego ma się zajmować też szeregiem innych artykułów, między innymi dotyczących wypadków samochodowych, dlatego że gazeta specjalizuje się w różnego rodzaju sensacyjnych i nieprzyjemnych, brutalnych doniesieniach, bo to najbardziej interesuje czytelników. Od razu możecie mieć skojarzenie z innego tego typu opowieściami o ludziach, którzy wyjeżdżają gdzieś w jakieś odległe miejsce, którego nie znają i tam zmieniają całe swoje życie, spotykają społeczność, która ich akceptuje, która staje się dla nich nową rodziną.
I właściwie to jest taka opowieść, dlatego że Coyle faktycznie zaczyna wrastać w życie tego niewielkiego miasteczka. On sam niespecjalnie się zmienia, co też uważam jest pozytywnym aspektem tej książki, a raczej po prostu zaczyna być akceptowany przez ludzi takim, jaki jest, chociaż oczywiście nie wszystko idzie od początku łatwo, dlatego że w przeciwieństwie do wielu tego typu opowieści Annie Proulx nie ucieka od trudnych tematów. Widać, że życie na Nowej Fundlandii nie jest łatwe. Zresztą w ogóle mamy tutaj taki komentarz dotyczący przemian, które mają miejsce i w Stanach Zjednoczonych, i w Kanadzie, i dotykają również Nową Fundlandię. Widać, że jest to miejsce, w którym trudno o pracę, w którym trudno wyobrazić sobie swoją przyszłość, a równocześnie mamy tam sporo takich bardzo nieprzyjemnych, mrocznych tajemnic przeszłości. Dość szeroko omawianym tematem w tej książce jest kwestia molestowania seksualnego, do którego dochodzi regularnie na samej wyspie i też jest powiązane bardziej bezpośrednio z historią niektórych bohaterów. Będziemy tutaj mieć też trochę takich historii anegdotycznych, które się pojawiają jako tło do tej powieści. Trochę scen zabawnych, smutnych, pojawi się też motyw morderstwa, ale to wszystko nie będzie dominowało tego głównego wątku dotyczącego Coyle'a i jego wrastania w tę społeczność. Mimo tego, że mamy tutaj sporo poważnych tematów, to dla mnie cała książka była bardzo ciepła, bo jednak właśnie mówi o tej akceptacji, o tym poszukiwaniu własnego miejsca i o tym, że w najtrudniejszych warunkach można stworzyć sobie taki dom, takie miejsce, w którym będziemy się czuć dobrze. Moim zdaniem ta książka ma bardzo dobrą konstrukcję, dlatego że z jednej strony mamy miejsce na bardzo ciekawe klimatyczne opisy. Opisy morza, tego jak płynie jakiś kuter, który łowi ryby, opisy jakichś katastrof morskich, zimy na Nowej Fundlandii i to wszystko sprawia, że mamy tutaj taki naprawdę surowy, mroźny klimat, który ja bardzo lubię, więc nic dziwnego, że kojarzyła Wam się ta książka akurat ze mną, bo to faktycznie klimatycznie jest idealnie to, czego ja w literaturze szukam. A z drugiej strony, za każdym razem, kiedy moglibyśmy się już trochę znudzić, pojawia się jakieś choćby drobne wydarzenie, które przełamuje rutynę, które sprawia, że nasza uwaga jest cały czas utrzymywana. I dla mnie to była książka, po którą bardzo chętnie sięgałam i którą świetnie mi się czytało. Właściwie nie miałam takiego momentu jakiegoś przestoju, znudzenia, pochłonęłam ją bardzo szybko i nie miałam poczucia, że czegoś było tutaj za dużo bądź za mało. Autorka tutaj idealnie równoważy opisy, wydarzenia, przeżycia wewnętrzne bohaterów, tak żeby cały czas trzymać uwagę czytelnika. Jedynym elementem tej powieści, który na początku budził moje zastrzeżenia, jest język. Ona jest napisana w sposób bardzo specyficzny, językiem, który jest miejscami bardzo prosty, a miejscami poetycki. I mamy tu dość dużo takich metafor, które dotyczą bardzo prostych, codziennych zjawisk i które na początku dla mnie brzmiały no tak trochę przesadnie. Do tego mam wrażenie, że chociaż tłumaczenie, które tutaj mamy, Jędrzeja Polaka, jest naprawdę dobrym tłumaczeniem, to jednak ta książka ma tyle elementów jakiegoś języka potocznego, gwary, gier językowych, że jest bardzo trudna do przetłumaczenia w taki sposób, żeby to wszystko brzmiało naturalnie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to jest właśnie kwestia po prostu pewnej nieprzekładalności tej powieści. I muszę przyznać, że musiałam się do tego języka przyzwyczaić. W momencie, kiedy się przyzwyczaiłam, to już nie zwracałam w ogóle uwagi. Mam też wrażenie, że może trochę bardziej ten język zaczął mi pasować do sytuacji, dlatego że ta książka nie ma w sobie za bardzo realizmu magicznego, takiego typowego realizmu magicznego, ale równocześnie ma taki trochę magiczny klimat, więc też ten język bardziej pasuje potem do tego, co się dzieje na Nowej Fundlandii, niż do samego początku, który tutaj mamy. I też chciałam Wam powiedzieć, żebyście się nie zrażali, kiedy zaczniecie czytać tę książkę, dlatego że początek bardzo krótki, który dzieje się w Stanach Zjednoczonych, opis historii związku Coyle'a z jego żoną i jak w ogóle doszło do tego, że postanowił się na tę Nową Fundlandię przeprowadzić, jest dużo mniej dla mnie przynajmniej angażujący i bardzo dołujący w swoim wydźwięku. Może sugerować, że będzie to taka książka o tym, jak bohaterowi cały czas przydarzają się różne przykre, smutne rzeczy, a tak nie jest. Jest to książka, która w gruncie rzeczy dla mnie ma bardzo dużo ciepła i która sprawiała wielokrotnie, że się uśmiechałam, że miałam ochotę wracać do tego miejsca, które zostawiłam w lekturze. Więc nie jest to książka tak ponura i nieprzyjemna, jak może się wydawać po pierwszych kilkunastu stronach. I to właściwie tyle, co chciałam Wam na temat tej powieści powiedzieć. Nie za dużo, tyle, żeby zachęcić Was do przeczytania, jeżeli jeszcze nie czytaliście albo mieliście jakieś wątpliwości. Mnie ta książka bardzo się podobała. Myślę, że znajdzie się wśród najlepszych przeczytanych w tym roku i że faktycznie jest to powieść, która jest bardzo moja, bardzo trafiająca w mój gust i taka, którą zdecydowanie powinnam była przeczytać wcześniej, ale nie żałuję, bo przynajmniej miałam dobry początek roku, jeżeli chodzi o czytanie. Polecam, możecie mnie oczywiście oznaczać na Instagramie, jeżeli przeczytacie tę książkę z mojego polecenia. Spokojnie teraz możecie się podpierać tą recenzją. Dajcie znać, czy czytaliście, czy Wam się podobała, jakie macie zdanie na ten temat, a może znacie jakieś podobne pozycje, po które powinnam sięgnąć, a być może wcale ich jeszcze nie czytałam. Czekam na Wasze komentarze, jak zwykle zachęcam też do subskrybowania naszego kanału, obserwowania nas na Facebooku i na Instagramie. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa!